Witajcie, z tej strony Xavier.
I wrona.
Dzisiaj zamiana osobowości. Ja będę Xavierem, który się nie boi niczego.
Ja, ja będę wroną, który spieprza na widok tego. Dobra, musimy wysadzić to coś. Połóż to na ziemi i spróbuj to wysadzić. I teraz musisz wziąć kamień i uciekaj. Trochę dalej, jeszcze trochę dalej, bo wy... I musisz trafić, nie? Jeszcze. <laughs> O, fail. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, spokojnie. No lol. To jest ta trudniejsza część gry, nie?
Nie wiem. Ups. Uważaj, bo tam potworek jest. Dobra. Kontynuujmy. Mrok. Ość. Ość.
Nie mam lampy.
<laughs> Dobra, jest nocny wzrok. Nie idź tamtą stroną.
Zapalić?
Nie idź tamtą stroną, mówię ci.
Którą?
Tą.
Tam?
Dobra, mniejsza.
U, wspomnienie.
Co za cham gwałciciel zasrany.
Bardziej mnie martwi, że nic nie widzę.
Odwróć się. I zobacz tu, przeglądnij tamto, bo no to przeglądnij. Przeszukaj, przeeksploruj cokolwiek. Spróbuj otworzyć tamten shit. No za...
Daniel, nie panikuj. A, widzisz, tutaj jest jasno. Mhm.
O tu górę. Aha, tylko snopek jest, dobra. Dobra, spróbuj tamtą skrzynię otworzyć to.
Jakieś skarby? Wiedziałem.
O, miksturka czegoś. Zdrowia, okej. Jeszcze za plecami masz jedną skrzynię.
Tam?
Nie, to co na tym podejście leży, no.
Aha, tam. Dobra.
Nie do otwarcia, dobra. Części maszyn.
Drogę. Mhm, mhm. O.
Znając twojego farta spotkasz twoją. A, wchodzimy tam. Ty jesteś Xavier, nic się nie boisz.
No właśnie, to są tylko tępe dźwięki.
Ale jak zobaczysz potwora, to krzycz taki, wiesz. Tak będą y, bardziej szajbować widzowie. <laughs>
O, no właśnie. Tutaj. E.
Mamy trzydzieści krzesiw?
Mamy około dwudziestu ośmiu.
No.
dwadzieścia dziewięć. Dobra, nic więcej tu nie ma. To teraz które? Tam czy tam dalej?
A, wchodź do tych drzwi tam, co się będziesz cykał. Fajnie, że coś widzimy. O, fuck. A na miejscu Daniela już bym szajbował. Smacznego.
Ech.
Ech. To coś cię dotknęło. To jest płaszcz kobiety. O, zobacz, może w tym będzie się coś kryło.
Właśnie tak pomyślałem.
Oliwa, ładnie, przyda nam się. A na razie, póki wszystko widzisz, można grać bez.
Dobra. Hmm. Oh god!
Spieprzaj, dziadu. Ale tu jest światło!
Musimy kryjówkę sobie ustawić jakoś.
Dobra, nie kładź tego na to.
Jak mam kucnąć, żeby mnie nie widział?
Środek między te beczki, bo będziecie między nimi widział. Ej, mieliśmy krzyczeć, jak go zobaczymy. Jeszcze jedno, tu w środek tak. Aha.
Kryjówka gotowa.
Zapraszamy. Ale tylko nie wiem, po co my go tu zapraszamy, przecież nie będziemy.
Rozwalił? Nie.
Ale zamierza. Hm. Jak go nazwiemy, Józek? Dobra, niech to będzie Józek.
Yy, jakoś na Z, bo to zombie.
A, to Zenek.
Zenon.
Zenon, dobra.
Nie słyszy mnie. Ha. Kto to jest sprytniejszy? <laughs>
Jeszcze wspomnienie. Ojć.
Danielu, jakie to tajemnice?
To Daniel czy ten go zabił? On chyba tu ciągnął ciało, bo widać krew na ziemi. Nie wiem, jak chcesz, możesz tam wrócić.
<laughs> Ciekawe, jak on by biegł za nami, nie?
O, biega dosyć szybko.
O!
Wow.
Niezłe miejsce.
Zamknij za sobą drzwi.
Mam taki plan. O, jest. Jedno i drugie.
Teraz on się pojawi.
Masz rację.
W przypadku braku kompletu trzech zapisowych drążków istnieje jeszcze jeden, który znajduje się wewnątrz gabinetu. Ale to nas nie interesuje, bo nas goni.
Bo już ją mamy.
No.
E, teraz obmyślmy plan, bo było słychać zombiaka, w którą stronę mam biec. Lewo, prawo.
E, on jest za drzwiami. Obstawiam tak, o ile mam dobrze słuchawki ubrane.
Aha, ale tutaj nie ma ucieczki. <laughs>
Dobra. Jak go zobaczysz...
To wiać?
Jak go zobaczysz, to próbuj... Nie wiem.
Uciekać. Trochę nieciekawie.
Zgaś, zgasił światło.
Trochę nieciekawie się robi.
Obróć się. O, jest tam, jest tam, jest tam.
O.
<laughs>
<laughs> Mieliśmy krzyczeć, nie? Poskradamy się?
Ej, możemy. A jak go zobaczysz, pobaw się trochę z Zenkiem.
<laughs> Ciekawe jak.
Dobra, wstań już i tak cię zobaczy zaraz.
Dokąd on idzie?
<laughs> Gołodupiec zasrany.
<laughs> Hello? Ups.
Ups. Nie wiem, wstań jak cię...
Do tyłu.
Ale on szybko biega.
Ja też. Go. <laughs>
<laughs> Go, fastem! <laughs>
Ale gdzie on jest?
No za tymi tymi, nie bój się tam, uciekaj. Zbloczyło się? Nie wiem się.
Walnę go. A gdzie on jest?
Tam, tam gdzieś jest. Jest tam, jest tam, jest tam, Zenuś. <laughs> Dobra, bo on... <laughs> Bo dostał. On szybko biega, teraz się nie odwracaj. Fastem biegnij. Fastem. Fastem. Fastem.
To się chyba...
A!
Wow!
Jezu! <laughs> Go, go, go!
Go!
A gdzie jest wyjście?
Ja wiem, gdzie jest.
Dobra, go. <laughs> O, szajse.
Niezłe.
Weź się obróć.
Wow!
Wow, go!
<laughs> To było niezłe.
<laughs> Ja.
On był za mną, nie?
Albo się pojawił tam.
Nie wiem, ale to było dobre, beczka. Jeb z bryj.
Ej, teraz się przyda trochę zdrowia. Czy on biegnie za nami? Nie. Fuck, ledwie przy to. Dobra, dobra. O Jezus.
No dobra, niech ma kilka podrapań.
Plecy?
<laughs> Nie, nie ma tu pleców.
Niech się uspokoi biedaczysko. Czekaj, bo tutaj dało się...
O!
O! Fuck! Po prawej.
E, o, to się znowu pojawiło. Dziwne, nie?
Krwią żyga już.
Nie.
Ej, to jest jakiś rytuał, spójrz na ziemię. Spójrz, tutaj krew wylana.
Ta fontanna moim zdaniem będzie miała jakieś znaczenie.
Spróbuj coś złapać tam, bo w poprzednich odcinkach dało się złapać, a nie łapaliśmy.
No, teraz y, nie da. Dobra. Uruchommy windę, nie?
Też.
Nie chcę tu zombiaka. Mam nadzieję, że nikt tu nie wchodził. Ale akcja była fajna.
No. Chyba tu na nas nie czeka, bo w tym questie akurat ładnie rozpoczynamy ten któryś odcinek. O. Daniel majaczy.
To aby dobrze?
A skąd masz wiedzieć? Czekaj, czekaj.
Moim zdaniem nie.
Trój... To był ten trójkąt.
Trójkąt. Nie, to będzie trójkąt, nie?
Ale zobacz to. O. Four. No to to będzie kwadrat raczej, nie? No zobacz, podnieś którąś. Flow, a to? A to to będzie.
Mhm.
Czyli to będzie trójkąt, a to będzie koło. Dobra, włączyło się. Zapal lampę, bo Daniel już nie ogarnia.
No, tak samo pomyślałem. Ale to jest światło. Chyba powinniśmy piec tam uruchomić, nie? Chyba.
Tu możesz już włączyć.
Ach.
Ładnie, pięknie działa. Tutaj węgiel jest wrzucony, także luz.
No to idziemy do windy.
Może spotkamy Zenka.
O!
Znowu to się pojawia.
I tępe dźwięki. <laughs> Au!
Co za shit.
To nie było fajne, wiesz?
O. Uwaga, uwaga. Ciekawe, dlaczego to się pojawia. Albo to są przewidzenia tego Daniela.
Nie wiem, jak Daniel tam przeszedł. Ale mi się udało. Dobra. Mi się zdaje, że tu będzie zombie. Jak? Wow!
What the fuck? What the fuck? Ob co, co to było?
Do windy, do windy. Po prostu ten.
A, się zakleiło.
No, jesteśmy tu.
Teraz co będzie na dole? Pewnie w penumbrze na dole czeka już by na nas któryś. Albo skoczyłby na nas. Hmm, dobra.
Jedźmy. Jeszcze niżej.
O, szajse.
Jeszcze niżej.
Ale majaczy. Ha. Zaraz pewnie zacznie spadać całą mocą. Hmm. Chyba utknęliśmy.
Oj, oj, oj.
Oj, ale wykra- wykrakałem.
Oj, oj, oj. <laughs> Danielu? Stop that. O, fajny obrazek, jak jakiś las.
Fajnie, że przeżył.
Bo to jest las.
Las i nasz zamek.
E, gdzie ja jest moja głowa?
Zakładając, iż nasza postać jest ledwie przytomna, ponieważ przed chwilą uderzyła. No, postawcie się w jego sytuacji. Jakbyście windą jechali w windzie, która z całym impetem uderzyła w ziemię.
U, <laughs> cudem się uratował. Właściwie to mnie ciekawi, jak on się uratował. Dobra, cicho.
Eee, chyba wróciliśmy do jakichś lochów.
Jesteśmy w jakichś więzieniach.
No, mówię ci, w lochach.
Nie podoba mi się tu.
Spróbuj to na ziemi podpalić, ja jestem ciekaw, jak to się podpali. Aha.
No, Daniel łamie wszelkie prawa. Eee.
Ej, wiesz co, chyba zrób sobie tu blokadę. Ja mam taki pomysł, bo jak będziesz uciekał, to weź tu sobie zrób, wtedy ten, ten nie przejdzie. Także to przeskoczysz tutaj.
Ksawier nie ucieka. Ksawier nie ucieka.
No, ale ty grasz. Jeszcze z dwie minutki.
To ja ci tutaj zrobię gotową drogę.
Czy robimy ten yy, dwudziestominutowy odcinek?
Nie, nie, nie. Nie. Ja ci tu...
I to jest grafika w tych teraz nowszych grach. K yy, marmur, który się świeci.
Karamba. Ostatni kamień. Hyc.
Specjalnie dla mnie.
No. No i kończymy ten odcinek z osobowością Ksawiera. Tutaj Ksawier.
I wrona.